Pochodną blokera kanału wapniowego, do których w dalszym rzucie włączamy glikozydy naparstnicy. Jeżeli to nie pomoże, to możliwe jest zastosowanie trzech leków, ablacja lub wszczepienie urządzeń kontrolujących rytm. Komory względnie ogarnięte. U objawowych pacjentów trzeba się jeszcze troszczyć o utrzymanie rytmu zatokowego. W tym celu możemy zrobić kardiowersję farmakologiczną lub elektryczną. W grę wchodzi także ablacja. Mamy ponadto szereg leków pomagających utrzymać rytm zatokowy, z których najczęściej zastosowanie ma propafenon, szczególnie jako tak zwana tabletka do kieszeni, stosowana w przypadku nawrotu migotania. Na koniec pamiętajmy, że pacjenci mogą mieć wiele chorób sercowo-naczyniowych i innych chorób współistniejących. Oczywiście należy je wykrywać i leczyć. Finito na dzisiaj. Jakoś krócej wyszło, dobrze. Dzięki wielkie, miłego dnia.